Jak przyspieszyć czerwienienie pomidorów? Prawie każdy ogrodnik amator uprawia pomidory. Są to rośliny dość kapryśne i wymagają starannej pielęgnacji, aby uzyskać wysoką wydajność. Owoce południa, dlatego okres wegetacji jest wydłużony. Od siewu nasion do początku owocowania mija 5, 6, a nawet i 7 miesięcy, czyli jest to sierpień, wrzesień. Często lato jest krótkie i nie zawsze gorące, a one, aby dojrzeć, potrzebują dużo ciepła i jasnego światła słonecznego. We wrześniu słońce może świecić jasno, ale nie daje już ciepła i intensywności oświetlenia. A dodatkowo mogą chorować na choroby grzybowe, które najczęściej atakują rośliny jesienią, kiedy temperatury spadają, a wilgotność wzrasta. Zapraszam do mojego kanału, tam opowiem Wam o kilkunastu metodach przyspieszenia dojrzewania pomidorów, a tym samym i zmianę ich koloru z zielonego na czerwony.